Witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy z wiadomości od tej osoby, o której myślicie, którą chcecie zapytać. Co ta osoba Wam chce powiedzieć? Martwię się o Ciebie. Brakuje mi bliskości. Zaufaj mi w końcu, weź się w garść. Udaję, że mi nie zależy. Jesteśmy dla siebie toksyczni. Zmieniam się dzięki Tobie. Uczucia to nie zabawka, pamiętaj. Tu się akurat zgodzę z tą osobą. Kimkolwiek jest, jaka płeć. Podejmuję decyzję. Szanuję się na tyle, że od Ciebie odchodzę. Planuję dzieci, założenie rodziny bez Ciebie. Ktoś powiedział mi coś, co mnie zabolało o Tobie. Kręcisz mnie. Grasz mi na nerwach. Nie szukam miłości na chwilę, lecz na stałe. Ty mi tego nie zaproponujesz, więc odchodzę. I znowu zobaczcie, macie w którymś filmiku odchodzę. Mam duże poprzeczki i wymagania w tej chwili. Mhm. Klamka zapadła, nie masz odwrotu. No, coś wypadło. Szczera rozmowa. Lubię cię bardziej niż ci się wydaje i myślisz. Chcę się z tobą ożenić, założyć rodzinę. Zobaczcie, znowu mamy tutaj nowinę. Nie jestem zadowolony, zadowolona z tego, co się dzieje między nami teraz. Pasujemy do siebie. Zraniłeś, zraniłaś mnie. Zobaczcie, macie kolejny raz to samo przepowiednie, także co? Pa, pa.